Daj mi swoje frenzy, kozaczku. Może odda.
Potrzebuję broni. Spasibo.
I'm gonna arrow close, then I'm gonna drone.
Ale przywieszkę to mógłbyś wypierdolić.
Ujawniam obszar.
Let me drone now.
Wypuszczam drona.
Close, stuck, stuck. He's stunned. And one on the screen. He dropped down from the screen.
Ja pierdoli, chłop mnie wykurwił.
Need heal.
Side, side, side.
Okay, then I don't need you.
Podłożony. Przeładowuję.
Został jeden wróg.
Close.
Widzę wroga na A. Przeładowuję.
Za. Dobrze.
Sowa, sowa.
Build different, baby.
Nice.
Ja pierdolę.
Dzisiaj mamy grać, mieliśmy grać w składzie Jacobi, Dexter, Szalony i Nitro KRL, ale Nitrowi KRL komputer padł i jest lekki przypał. I chyba Zejder zagra. No ale nie ma Gruchy, najważniejszego zawodnika. Tak, going back. And one more picking here. It's Rafters, tak? They have Marshals.
Ściana postawiona. Przeładowuję.
Wróg padł.
Szale mają pierdolę taką robotę.
Został jeden wróg.
Sprawdzam teren.
Flank.
Tutaj.
Panie Menie!
Here.
Już nikt nam się nie sprzeciwi.
Nieporozumienie. Za fraga nie kurwa nie zdobędę. Kozaczek wszystko zabiera. A,
So I think you can upgrade to Vandal and get money next round.
Tak naprawdę? Upgrade tak naprawdę Vengeance ten. Jakby Kobe dołączył, to
Do you don't know a different wall or is it one?
Miałby sens, nie? On the top. And behind yellow.
To jest ten.
Wait, I will drone, I will drone. TTP or what? Koluj coś.
Nie wiem. Tak.
Go man.
Multi.
Wróg oznaczony.
Side's clear. I don't see. Top, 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 top side, top side.
Leci ja
Showman.
Spike podłożony.
I'm flashing him. It's top, sorry.
To jest. Dziękuję, Dawidku, za cuda.
See. Flank.
Ujawniam.
Ale niespodziewany, dzięki, Dawidek.
Sky on you.
Było blisko.
Za trzeci miesiąc, o ty kurwa wariacie.
Sure.
Powodzenia.
Sprawdzam teren.
I'm not. Bye.
Wypuszczam drona.
Nieporozumienie.
Wróg oznaczony.
No tak. Backside to the right. Right picking you under, tak?
Jeden zgon.
I'm flashing backside.
A, to nasz wall.
Dwa heady to Spectre. Nie poddaję się.
Został jeden wróg.
Nice.
Nie poddawaj się, Zajder.
Full money.
Hello, Jet.
Rzućcie coś.
Hello, Jet. Are you here? Siada.
Hello.
Jet, can you focus?
Sprawdzam teren.
Zapolować.
Bra.
Wait, I will drone out.
Give me the bump. Give me the bump, Sova.
No one yellow.
Spike wpuszczony. Wypuszczam drona.
Ała, kury. Can you kill?
Sprawdź tą żółtą.
Can you kill?
Oznaczony.
No.
Both behind, both behind.
To ja jestem łowcą.
One down. Rain behind.
Can you ping the bump? That guy?
Ja pier... One close.
In ult.
Ujawniam obszar.
Yellow.
Ping the bump.
Został jeden wróg.
Ja pier... To drzewko to jest podobno.
Ale przyspieszyłem. Widzowie, widzieliście na Instagramie, jakie dostałem super ojakata zupy?
Someone died, I can drop, I got 8.
Jeśli nie, zobaczcie na story. Dałem 80 ojakatów.
Zejdźcie mi z drogi!
Ujawniam obszar.
Zrobiłeś co właśnie, będziesz pierdzielał.
Maybe close.
I got bro.
Right, tak. Białej.
City. I don't see backside.
Spike podłożony.
Viper, I kill.
To dla ciebie.
Minus 80. Kurwa mać.
One more behind.
Został jeden wróg.
Nas. Macie to.
He was city.
Kozaczek ma ładnego tego. RGX-a.
Co?
Go by.
No tylko tobie chyba się czarny podoba, co nie?
No leży sobie.
Five ults, be careful.
Jeden chłop, tak?
Dokładnie, widzowie, 8 obserwacji i 1000 obserwacji mam na Instagramie. Zachęcam cię do dania followa, a w zamian podziękuję ci na wizji.
Może super dasha trzeba zrobić.
Ja dalej mam tego.
Co masz?
Szeryfa z pistolki.
Ja pierdolę, przesada.
Chcesz się zabawić? Proszę bardzo.
Ujawniam obszar.
Zapolować.
Leć.
Oh, yellow, yellow.
Two guys there. Possibly this stack.
Nie.
Yellow one?
No.
Which one?
Side and top side, top side.
What the fuck?